Cześć! Ja nazywam się Sylwia Tomaszewska, a Ty słuchasz Ogarniam się podcastu, w którym wspólnie ogarniamy zdrowy styl życia, intuicyjne odżywianie, rozwój osobisty i dbanie o siebie. Do nagrania tego odcinka zainspirowała mnie jedna z Was, jedna ze słuchaczek podcastu, która zadała następujące pytanie. Jak podążać swoją drogą, mimo że nie zawsze od razu widać efekty naszej pracy? I właśnie na to pytanie postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Rozbiję je więc tutaj trochę na czynniki pierwsze i zaczęłabym w ogóle od tego, żeby zadać sobie pytanie, czym jest podążanie tą własną drogą i co to dla Ciebie tak naprawdę znaczy. Myślę, że całe nasze życie poniekąd polega na poszukiwaniu tej swojej drogi, poszukiwanie siebie, tego kim jesteśmy, jakie są Twoje wartości, jakie są Twoje priorytety i jak one też się zmieniają na różnych etapach Twojego życia. Oczywiście możesz odpowiedzieć sobie na to złożone pytanie, kim Ty tak właściwie jesteś, ale myślę, że ono jest bardzo wielowymiarowe i tak naprawdę jest niesamowicie trudno na nie odpowiedzieć. Zaczęłabym więc od zadania sobie pytania, co jest dla mnie tak naprawdę ważne, co ja lubię robić, co daje mi radość, co sprawia, że żyję, o co naprawdę się troszczę, czym się przejmuję, co jest dla mnie ważne. Dla mnie na przykład niesamowicie ważny jest rozwój osobisty, poznawanie siebie, świata, ludzi. Ważny jest zdrowy styl życia, niesamowicie ważny jest sport, ale też tutaj w kontekście na przykład odżywiania. Ważny jest dla mnie luz w głowie i taki balans, podejście, które nie jest zero-jedynkowe, tylko no właśnie tutaj ja się odżywiam intuicyjnie, więc jak najbardziej na to wszystko jest miejsce i znalazłam coś, co dla mnie jest naprawdę ważne, czym może nie tyle, że się przejmuję, ale co po prostu sprawia, że jest to temat, którym się interesuję, jest to temat, na który nie szkoda mi poświęcać czasu, uwagi, energii, że chcę go rozwijać. To, co też ostatnio jest dla mnie bardzo ważne, na przestrzeni kilku lat niesamowicie istotnym czynnikiem, który przyczynia się do mojego szczęścia, niesamowicie ważną dla mnie rzeczą, są podróże. I ostatnio sobie uświadomiłam, że naprawdę na myśl o jakiejś podróży, planowanie jakiegoś kolejnego tripa, być może jakiejś pracy za granicą, to po prostu ja się czuję, jakbym obrosła w piórka, w skrzydełka, zaraz miała odlecieć, bo jest to dla mnie tak istotne i daje mi to tyle szczęścia, tyle radości. I nie będzie tak dla każdego i nie musi tak być dla każdego, ale dla mnie na tym etapie mojego życia tak właśnie jest. Czy będzie tak za 10 lat? Nie wiem. Najprawdopodobniej nie. Najprawdopodobniej być może będę lubiła podróże, ale w innej formie. Ale może będę zupełnie inne rzeczy priorytetyzowała i one będą dla mnie ważniejsze. I tak jak na przykład w tym roku nie będzie mnie w Polsce na święta wielkanocne, bo zaplanowałam sobie w tym okresie podróż. W inne dni mi nie za bardzo pasowało, dlatego że mam studia, a studia też są dla mnie ważne. Chcę się uczyć, chcę zdobywać wiedzę, interesuje mnie to, co tam robimy Więc nie chciałam opuszczać zajęć, także idealnym okresem na kolejnego tripa właśnie okazały się święta wielkanocne. A dla kogoś mogłoby być to w ogóle nie do pomyślenia, jak można w święta wielkanocne gdzieś wyjeżdżać, a nie jeść jajeczko ze swoją rodziną. I ja to jak najbardziej rozumiem. I ja wcale nie mówię, że moje podejście jest lepsze. Ono jest lepsze dla mnie, bo na tym etapie mojego życia, w tym roku, dla mnie ważniejsze jest to, aby w święta wielkanocne móc pojechać za granicę, doświadczyć trochę świata, nowej kultury, poznać ciekawych ludzi, ciekawe miejsca zwiedzić, poznać nowe kuchnie świata, a nie to, aby być w Polsce. Dlatego, że z rodziną to jajeczko mogę zjeść sobie tydzień później czy tydzień wcześniej, pojechać, odwiedzić i wszystko będzie w porządku. Ale wiem, że być może za 20 lat to będzie zupełnie nie moje i że może moim priorytetem będzie właśnie to, aby zostać w domu i to, aby spędzić święta z rodziną. I tutaj z drugiej strony warto też zadać sobie pytanie, co nie jest dla mnie ważne. Dla mnie na przykład nie są ważne markowe ciuchy, nie są dla mnie ważne imprezy, nie jest ważne dla mnie to, ile szotów jestem w stanie wypić w przeciągu godziny czy jakiegoś tam czasu. To są rzeczy, które mnie nie interesują. Nie interesuje mnie też na przykład światowa polityka w takim kontekście, że nie lubię oglądać na przykład wiadomości i bombardować się tymi negatywnymi informacjami, które spływają z całego świata, bo w moim życiu to nie jest ważne. W mojej codzienności mnie to nie dotyka w takim stopniu, że chciałabym być w to wszystko zaangażowana. Jest tyle różnych innych tematów, które są w obrębie moich zainteresowań, którymi się interesuję, ciekawię, zdobywam na ich temat wiedzę i to jest dla mnie ważne. Ale jest też milion innych obszarów, które z pewnością są niesamowicie interesujące, ale mnie osobiście nie inspirują, nie ciekawią na tyle, abym była w stanie poświęcić mój czas i energię na to, aby je zgłębiać, bo pamiętajmy, że mamy ograniczone zasoby, więc żeby podążać tą swoją drogą, to naprawdę trzeba świadomie wybrać, na czym my się skupiamy, a na czym nie, bo naprawdę nie da się trzymać kilku srok za ogon w kontekście życia i czasami po prostu trzeba wybrać, co jest dla nas ważniejsze, co jest naszym priorytetem, a co może odpuszczamy, bo nie jest aż tak istotne na danym etapie naszego życia. I w ogóle jak wybrać, jak znaleźć taką drogę, gdy być może jesteś na jej początku. Ja się czuję tak naprawdę, jakbym była na początku tej drogi w swoich latach 20., czuję się, jakbym była w takim życiowym przedszkolu i teraz na nowo odkrywam świat, siebie, zupełnie na innym poziomie.
Ja się czuję innym człowiekiem. Gdy zakładałam ten podcast, to byłam zupełnie inną osobą i też inne rzeczy były dla mnie ważne. Więc pierwszą taką wskazówką, radą, jaką mam, to aby nie wiązać się tak bardzo z tą myślą sprzed kilku lat. Na przykład, co będzie dawało Ci szczęście, jakie cele były wtedy dla Ciebie ważne. Bo ja na tej swojej drodze rozwoju osobistego musiałam odpuścić dużo takich rzeczy, które kiedyś wydawały mi się ważne, które myślałam, że chcę osiągnąć, a teraz wiem, że nie są dla mnie ważne i że muszę je odpuścić, dlatego że podążanie za tymi rzeczami teraz, gdy one nie są moim priorytetem i ja ich tak wewnętrznie nie czuję, ale chcę sobie coś udowodnić i chcę je osiągnąć, bo kiedyś to było dla mnie ważne, to tak naprawdę marnowanie mojego życia, bo zamiast skupić się na tym, co jest dla mnie ważne i istotne teraz i faktycznie żyć swoim życiem tu i teraz, no to skupiam się na przeszłości. Także dajmy sobie to pozwolenie na zmiany i tę przestrzeń na to, by faktycznie te zmiany zauważać i eksplorować. Ja na przykład myślałam, że jak wrócę już do Polski ze Stanów, to na pewno będę chciała szukać sobie jakiejś świetnej pracy i już się rozwijać tak zawodowo. I faktycznie planuję już sobie jakieś tam kroki podjąć w kierunku swojej kariery, ale z drugiej strony teraz na przykład na tym etapie mojego życia, przez to, że bardzo ważne są dla mnie podróże, to na przykład na wakacje nie szukam już pracy w jakiejś korporacji, tylko szukam pracy za granicą i wybieram najlepszą możliwą dla mnie opcję. I to jest właśnie kolejna rada, wskazówka, aby wybierać taką opcję good enough, czyli wystarczająco dobrą. Jeśli właśnie wiesz, że chcesz pracować za granicą, no to jaka jest opcja, która pozwoli Ci to doświadczyć? I tutaj jest mnóstwo opcji. Nie wiem, możesz pojechać na truskawki do Holandii, czy gdzie tam się jeździ na truskawki, albo być kelnerką za granicą, czy na przykład, nie wiem, wyjechać nawet do innego miasta, jeśli to jest Twój cel. Jeśli chcesz być osobą bardziej aktywną fizycznie, to nie musisz chodzić 7 razy w tygodniu na siłownię, tylko być może zaczniesz chodzić na spacery i to będzie wystarczająco dobra opcja, która na tym etapie Twojego życia, w tym momencie jest super i spełni jakieś te Twoje cele. Tylko musisz mieć do tego sprecyzowany kierunek, gdzie chcesz iść. A żeby też odkryć ten kierunek, to już jest kolejna rada, nie warto bać się próbować nowych rzeczy i nie warto bać się błędów, porażek czy, nie wiem, jakiegoś odrzucenia, krytyki. I ja byłam taką osobą, która przez większą część mojego życia tak bardzo bała się tych wszystkich błędów, porażek, tego, że ja bym mogła zrobić coś źle, przejęzyczyć się, popełnić jakiś błąd, Że nie robiłam rzeczy, które tak naprawdę chciałam, właśnie z tego strachu. I mój perfekcjonizm, który wykształcił się też przez te lata, bardzo hamował mnie w robieniu różnych rzeczy, dlatego że ja czułam taki przymus, że muszę być perfekcyjna, muszę wiedzieć wszystko na jakiś temat, żeby faktycznie zacząć na przykład czymś się zajmować, czymś się dzielić, czy właśnie tutaj jeśli chodzi o podcast, o podejmowanie jakichś różnych tematów, czy to w życiu prywatnym, tak, że jeśli ja zaczynam ćwiczyć na siłowni, no to ja muszę po prostu już być kulturystką i przygotowywać się do zawodów i muszę wiedzieć wszystko, brać wszystkie suplementy, super się odżywiać właśnie pod kątem optymalizacji treningu i takie bardzo zero-jedynkowe podejście. To jest fajne, jeśli faktycznie łapiesz na coś zajawkę i to się wykształca w miarę robienia czegoś, ale jeśli nie zaczynasz przez to, że właśnie czujesz przymus, że najpierw ty musisz wiedzieć wszystko, no to naprawdę wiele takich fajnych okazji i opcji, które masz w życiu, może ci to po drodze zabrać. A pamiętaj też, że błędy, porażki, jakieś potknięcia, to wszystko w życiu będzie się zdarzać, tylko chodzi o to, żeby wyciągać z nich lekcje dla siebie, aby też to, co dzieje się teraz w Twoim życiu, nawet jeśli jesteś w jakiejś trudniejszej sytuacji, za jakiś czas było świetną anegdotą, albo żeby za jakiś czas było to tym etapem, tą sytuacją, procesem, tą nauką, która doprowadziła Cię do tego, w jakim miejscu obecnie się znajdujesz. Jeśli ja w swoim życiu nie podjęłabym setek albo i tysięcy nie do końca dobrych dla mnie decyzji, to też nie nauczyłabym się na swoim doświadczeniu. I to mogą być naprawdę małe rzeczy, typu idziesz na trening na czczo i masz okropny trening, bo nie masz siły i energii, tak? To też jest jakieś doświadczenie, ale nie wiesz, dopóki nie doświadczysz. Skąd masz na przykład wiedzieć, że prowadzenie biznesu jest dla ciebie, jeśli nigdy nie prowadziłaś biznesu? Albo w drugą stronę, skąd masz wiedzieć, że na przykład praca w korporacji nie jest dla ciebie, jeśli ty sam tego nie doświadczyłeś? I tutaj miałam ostatnio nawet taką rozmowę, że ja to chciałabym pójść do korporacji i zobaczyć, jak to jest, bo słyszałam tyle no nie do końca sprzyjających opinii, że jestem ciekawa, czy faktycznie w moim przypadku też by tak było. No i być może tak, a być może kompletnie nie. A jeśli tak, jeśli faktycznie nie byłoby to coś dla mnie, to ja czuję taką potrzebę, aby doświadczyć tego na własnej skórze, bo inaczej się nie przekonam i nie będę wiedziała, czy to jest coś dla mnie, czy nie. Jeśli nie wyjechałabym do Stanów, tak samo, no nie wiedziałabym, czy to jest kraj, w którym na przykład chciałabym kiedyś w przyszłości mieszkać, czy nie. Jeśli nie podróżowałabym w różne miejsca, nie poznawała tych kultur, też nie wiedziałabym, czy to jest coś na pewno dla mnie. Albo jakbym nie poszła na imprezy, na których średnio się bawiłam, no to też nie odkryłabym, kiedy ja się dobrze bawię i w jakich warunkach, a kiedy nie. Czy jakbym nie miała wielu relacji w swoim życiu, no które teraz po prostu nie istnieją, a nie do końca mi służyły, to ja uważam, że one bardzo mi służyły, bo dzięki nim nauczyłam się, co jest dla mnie dobre, a co nie, czego ja szukam w ludziach, a czego chcę unikać. Więc to są naprawdę niesamowicie ważne rzeczy. I tutaj warto mieć po prostu taką też wewnętrzną pewność i odwagę, aby podejmować te decyzje. Co najgorszego może się stać? No najgorsze, co może się stać, to po prostu okej, coś nie wyjdzie i wyciągniesz z tego lekcję i zmienisz kierunek. I to jest właśnie już ta finalna rada tutaj pod tym kątem, aby dać sobie prawo do tego, aby się zmieniać. Szczególnie jeśli jesteś młodą osobą, to to jest wpisane w naturę naszego wieku. I ja ostatnio sobie uświadomiłam, że ja tak chciałam sobie poukładać swoje życie, no bo oczywiście dawało mi to poczucie bezpieczeństwa, że ja wiem, w jakim kierunku zmierzam, wiem, co chcę robić. No a prawda jest taka, że no nie wiem, nie do końca wiem, no bo nie mam prawa nawet wiedzieć, dlatego że tego nie doświadczyłam. Nie miałam tych wszystkich możliwości rozwoju w różnych kierunkach, popróbowania wielu rzeczy, aby wiedzieć, co jest dla mnie, co nie. No bo na przykład jeśli chodzi o, załóżmy, karierę zawodową, no nie pracowałam w różnych branżach, w różnych firmach, więc skąd mam wiedzieć, co jest dla mnie, a co nie, w czym jestem tutaj dobra, jakie są moje mocne strony, a jakie nie są. Więc tutaj dajmy sobie prawo na zmianę. Nawet jeśli myślisz, że coś jest dla Ciebie świetne i po prostu idziesz w to na 100%, to jeśli po jakimś czasie orientujesz się, że okej, nie sprawia mi to wcale tyle radości, satysfakcji i być może jest coś innego, tylko boisz się teraz zmienić kierunek, bo tyle już zainwestowałeś w tę pierwszą rzecz, to naprawdę myślę, że warto. I zrób jakiś mały krok w kierunku tego, aby przekonać się, czy ta druga rzecz jest właśnie stworzona dla Ciebie. Jeśli widzisz, że nie odnajdujesz się w tej pierwszej, to dlaczego chcesz inwestować w topiącego się Titanica? I wydaje mi się, że dużo osób ma też takie przekonanie, że właśnie, że teraz to trzeba iść w tym jednym kierunku i być specjalistą w tej swojej dziedzinie i to jest świetne. Tylko no jak masz 40, 50, 60 lat, bo już naprawdę wiesz, w czym jesteś dobry, na czym stoisz, co chcesz robić, co daje Ci satysfakcję. I wtedy to jest świetne. I ja sobie właśnie ostatnio uświadomiłam, że okej, Sylwia, Ty słuchasz tylu tych podcastów i ludzie dają Ci rady, osoby sukcesu, które mają właśnie te 50-60 lat, tylko pamiętaj o tym, że one są w zupełnie innym miejscu niż Ty jesteś teraz. I gdyby one też nie miały tych wszystkich doświadczeń w swoich latach nastoletnich, 20., 30., 40., to też nie byłyby teraz w tym miejscu, w którym są. I nie da się przeskoczyć z poziomu 0 do poziomu 100, tylko trzeba wchodzić po tych schodkach krok po kroczku, no i uczyć się na tych wszystkich doświadczeniach, które z kolei doprowadzą cię do tego miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Jak najbardziej świadomość pewnych błędów, których można unikać, jest bardzo ważna i powiedziałabym, że w niektórych aspektach kluczowa, Ale jednak nie musisz wiedzieć wszystkiego. Nie ma przepisu na życie. Nie ma takiej opcji, że ty powtórzysz jeden do jednego życiorys drugiej osoby, bo ta osoba też jest inna. Na różnych etapach życia inne rzeczy mogły dawać jej radość, spełnienie, satysfakcję, więc tutaj nie przywiązujmy się tak bardzo do tej wizji i dawajmy sobie przestrzeń na zmiany, bo my się zmieniamy. Teraz przejdę do drugiej części tego naszego wyjściowego pytania, czyli co jeśli od razu nie widać efektów naszej pracy? To znaczy nic innego, jak to, że wszystko idzie zgodnie z planem i wszystko jest tak, jak być powinno. Obecnie w historii jesteśmy naprawdę na tak uprzywilejowanym etapie, jakiego jeszcze nigdy nie było. Kiedyś, żeby porozmawiać z znajomymi, budować jakieś relacje, trzeba się było z nimi spotkać. Teraz wchodzisz na Messengera, wchodzisz na Discorda i możesz pogadać z ludźmi, których znasz. O dziewczynę czy chłopaka trzeba było się postarać, a teraz Tinder rozwiązuje tę sprawę. Nawet takie pierdoły, z których my sobie nie zdajemy sprawy i są przecież dla nas takie oczywiste, bo się do nich przyzwyczailiśmy, kiedyś nie były tak proste. I ja na przykład pierwsza rzecz, która przyszła mi teraz na myśl, to są przelewy bankowe. I to, jak w Polsce świetnie działa system bankowości, to, że po prostu w mniej niż minutę możesz komuś przelać pieniądze albo otrzymać wypłatę, a na przykład w Stanach, jak chciałam zrobić przelew i on szedł cały dzień albo dopiero następnego dnia gdzieś dochodził, to to było po prostu tak długie i żmudne, że ja nie wiedziałam, jak ludzie w Stanach są w ogóle w stanie wytrzymywać z czymś takim. To wszystko są przykłady natychmiastowej gratyfikacji. Wszystko stało się proste, łatwe, dostępne. Wydaje się, że to powinno nam dodawać szczęścia, odejmować zmartwień. No nie zawsze tak jest, bo jako ludzie bardzo szybko przyzwyczajamy się do tych wszystkich nowości i są dla nas one oczywiste. Zresztą myślę, że pandemia też świetnie nam uświadomiła, jak bardzo przyzwyczajamy się do naszego normalnego stylu życia i tego, że możemy wyjść na zakupy, na spacer, spotkać się z ludźmi, a gdy zostało to zabrane, to nagle nie wiedzieliśmy, co ze sobą zrobić. Teraz, po tych kilku latach, pewnie znowu większość osób nie pamięta, jak to było i traktuje za pewnik swoje zdrowie, życie, to, że może wyjść na dwór, na spacer, na siłownię, spotkać się z ludźmi, chodzić do pracy. Jednak to, do czego tutaj dążę, to fakt, że w naszym życiu prawie nic, co jest wielkie i wartościowe i ważne, nie dzieje się z dnia na dzień. To są bardzo często owoce naszej długoletniej pracy. Dobry związek, kariera zawodowa, zdrowie, szczęście, spełnienie, edukacja. To wszystko są rzeczy, które są rozłożone w czasie, które mają wiele etapów, które wymagają od nas nauki, poświęcenia, czasu, bardzo często też jakichś nakładów finansowych czy właśnie czasowych.
I to sprawia, że one są tak pożądane, to sprawia, że one są tak rzadkie, bo mało kto naprawdę ma w sobie tę gotowość, aby odroczyć tę gratyfikację i żeby zamiast jakiegoś ekspresowego rozwiązania faktycznie poświęcić na coś miesiące, lata. Jednak na przykład efekty treningów nie przyjdą z dnia na dzień. Ja widzę efekty tego, co robiłam w wieku 11, 12, 13 lat teraz, jak moje ciało wygląda, jak się zmienia, mimo że wtedy zaczynając trenować, no wcześniej jako bardzo młoda nastolatka, nie myślałam o efektach, które będę miała w wieku lat 20 paru, ale wtedy no już wyrobiłam sobie taki nawyk ćwiczeń, aktywności fizycznej, który ze mną pozostał do teraz. I ja się nie skupiam na efektach treningów, tylko skupiam się na tym, żeby zrobić trening. Wiem, że dobrze to na mnie wpływa, wiem, że długofalowo przynosi to fantastyczne efekty i jeśli chodzi o zdrowie fizyczne i psychiczne i przede wszystkim moje samopoczucie i to, jak ważną częścią życia to się u mnie stało, więc nie skupiam się na efektach i na tym, co ja zyskam, tylko skupiam się na procesie. Jeśli chcesz odnieść sukces w pracy, to nie skupiaj się na tym, że ty musisz awansować, tylko skup się na tym, co ty możesz zrobić, aby rozwinąć swoje kwalifikacje. Jeśli chcesz budować świetne relacje, to nie licz na to, że nagle, magicznie, pewnego dnia przyjdzie do ciebie osoba, która odmieni całe twoje myślenie i twoje życie i ona cię nauczy, jak budować fajne relacje. No nie. Jak ty chcesz budować wartościowe relacje, jeśli nie zaczynasz od siebie, od tych małych zmian, które ty możesz robić, żeby być lepszą córką, przyjaciółką, koleżanką, partnerką, jak się lepiej komunikować, jak być bardziej szczerym i otwartym, jak mówić o swoich uczuciach, jak stawiać granice. To wszystko są umiejętności, które pośrednio prowadzą cię do tego, że będziesz mieć bardziej spełniające, wartościowe, głębokie, bliskie relacje w swoim życiu. Ale to nie jest tak, że to się zadzieje z dnia na dzień. Po przesłuchaniu jednego podcastu czy przeczytaniu jednej książki nie zmienisz swojego życia. To jest proces, który wymaga czasu, energii i jest po prostu długotrwały. Ta nagroda jest też odsunięta w czasie. Ale pamiętaj o tym, że czas tak czy siak minie. Pytanie, co ty z nim zrobisz? Bo możesz stawiać małe kroczki, które faktycznie w przyszłości, w długim okresie one doprowadzą cię do tego celu, albo możesz też się zniechęcić, machnąć ręką i stwierdzić, że jeśli za miesiąc nie zadzieje się to i tamto, to w ogóle bez sensu się starać. No i wtedy masz rację, nie zadzieje się to za miesiąc.
Ale nie zadzieje się to też za rok, za 5 czy 10. I to jest, myślę, duży błąd, który popełniamy jako ludzie, że nie doceniamy tego, co możemy zrobić w długim okresie, a przeceniamy to, co możemy zrobić w krótkim. I to mogę podać Ci na przykładzie oszczędzania czy inwestowania pieniędzy. Jeśli co miesiąc odkładasz 100 zł, no to po 2-3 miesiącach nie będziesz miał uzbieranej ogromnej sumy. Ale jeśli odkładasz przez 10 miesięcy albo przez 100 miesięcy, to ten czas tak czy siak minie. Ale po prostu fakt, czy będziesz odkładać, czy nie, sprawi, że no właśnie za te 10 czy 100 miesięcy możesz mieć odłożoną jakąś kwotę. Czy też w inwestowaniu mówi się o efekcie kuli śnieżnej, tak? Że najpierw inwestujesz te małe kwoty, no i nie masz jakichś wielkich zwrotów z inwestycji, ale potem cegiełka po cegiełce, inwestując coraz więcej, regularnie, to ta kwota zaczyna się zwiększać i następuje efekt kuli śnieżnej, że gromadzisz więcej i więcej kapitału, następuje kapitalizacja odsetek i przybywa tych pieniędzy i one na przykład na siebie pracują, jeśli mówimy tutaj o inwestycjach. Ale też na przykład korzyści płynące z budowania zdrowej relacji z jedzeniem. Ja budowałam swoją relację z jedzeniem latami. To, jak ona wygląda teraz, jak bardzo odżywczo się odżywiam, ale jednocześnie jaki mam luz, jak bardzo cieszę się jedzeniem, ale jednocześnie nie mam na jego punkcie obsesji. To wszystko wymagało długoletniego procesu uzdrawiania relacji z jedzeniem, radzenia sobie z napadami objadania, radzenia sobie z restrykcjami, które na siebie nakładałam, niezdrową relacją ze sportem, z ciałem. I to wszystko teraz procentuje, bo ja wiedziałam te 5-6 lat temu, że ja muszę włożyć w tę pracę, bo kiedyś przyniesie mi to te efekty, o których marzę. Więc musisz mieć w sobie to głębokie przekonanie i to jest też, co myślę, że tutaj jeśli chodzi o tą odroczoną gratyfikację, jest bardzo ważne, że ty osiągniesz swoje cele, ale nie musisz udowadniać ani sobie, ani innym ludziom, że ty musisz osiągnąć to już teraz jak najszybciej, bo też przez to traci się trochę z życia. I nie cieszysz się wtedy też tym procesem. Więc tutaj moja rada, zakochaj się w procesie, a efekty przyjdą same. I w osiąganiu tych celów, czy w też właśnie takim skupianiu się na tym, aby nie zrażać się, gdy efektów naszej pracy nie widać od razu, bardzo pomocna jest tutaj po pierwsze filozofia stoicka, a po drugie filozofia Kaizen. Jeśli chodzi o stoicyzm, no tutaj właśnie skupianie się na tych rzeczach, na które mamy wpływ, nad którymi możemy przejąć kontrolę, a nie skupianie się na tych rzeczach, nad którymi nie mamy kontroli i nie możemy nic z nimi zrobić, jest tutaj bardzo ważne i naprawdę może przynieść Ci realne korzyści. Czyli na przykład nie masz wpływu na to, jakie będzie zaliczenie na studiach, ale masz wpływ na to, jak dobrze się do niego przygotowujesz, albo w jaki sposób radzisz sobie ze stresem, tak? Jakie techniki tutaj wdrażasz. Nie masz wpływu na to, że Twój pociąg jest opóźniony i do tego jest w nim mnóstwo ludzi, Ale masz wpływ na to, jak podejdziesz do tej sytuacji, jak ją zinterpretujesz. Uciekł ci autobus, ale może nie będziesz klnąć teraz i denerwować się na to, że nie zdążysz na zajęcia, tylko pomyślisz sobie, okej, może tak miało być, może w tym nowym autobusie poznam jakąś fajną osobę, albo jakbym jechała tamtym autobusem, to może ktoś zemdleje w ogóle w tym autobusie i on się będzie musiał zatrzymać, a ja pojadę tym drugim i tak naprawdę będę szybciej niż tamten pierwszy. No nie wiesz tego. I ja lubię sobie w taki sposób tłumaczyć te wszystkie rzeczy i naprawdę głęboko wierzę w to, że wszystko dzieje się po coś, więc warto odnajdywać taki sens i po prostu zajmować się rzeczami, na które realnie masz wpływ, a nie na tym, na co wpływu nie masz, tak? Jeśli na przykład, nie wiem, denerwują cię wiadomości albo to, co ktoś mówi, no to ty nie musisz słuchać tej osoby, nie musisz oglądać tych wiadomości. Także po co denerwować się na to, że, nie wiem, w telewizji gadają głupoty, jeśli ty nie musisz tej telewizji oglądać? I to jest coś, na co masz wpływ. A nie masz wpływu na to, co właśnie, nie wiem, w wiadomościach podają i że są to tylko negatywne informacje, a nie informacje o tym, że ktoś uratował gdzieś szczeniaczka. Natomiast jeśli chodzi o filozofię Kaizen, to to jest skupianie się na tych malutkich usprawnieniach, które możesz zrobić. Naprawdę na takich najmniejszych rzeczach, które mogą, załóżmy, poprawić jakość Twojego życia albo treningu, tak? Czyli co jest taką rzeczą, która dosłownie o 1% może Ci pomóc. I na przykład dla mnie taką rzeczą, którą ostatnio wprowadzam, jest wychodzenie 2 minuty wcześniej z domu, żeby mieć dodatkowy zapas czasu, żeby nie stresować się tym, że ja muszę dojechać gdzieś na konkretną godzinę i będę na styk albo się spóźnię. Więc to jest taka malutka rzecz, to jest dosłownie 1% zmiana, bo ile to są 2 minuty w ciągu dnia? To jest nawet mniej niż 1% czasu, którym ja dysponuję, ale jednak to się potem składa na coś, co faktycznie poprawia jakość mojego życia, no bo mniej się, załóżmy, stresuję wtedy tym, że będę gdzieś za późno. Inna malutka zmiana, która może usprawnić jakość Twoje życie, tak, o ten mały 1%. Załóżmy, że chcesz zadbać o sen, no to nie wiem, 1% zmianą może być to, że przewietrzysz swój pokój przed pójściem spać. Albo 1% zmianą może być to, że wybierzesz sobie dzisiaj jedną osobę, do której się uśmiechniesz. I właśnie przez tydzień będziesz tak robić, tak? Że wybierzesz sobie jedną osobę i to będzie Twój cel na dzień, żeby do kogoś się uśmiechnąć. Czy w kontekście treningu może Twoją 1% zmianą będzie to, że zrobisz dzisiaj jedno powtórzenie więcej? To jest mała rzecz, ale z czasem to naprawdę może przynieść Ci ogromne rezultaty. Tylko uczmy się cierpliwości, uczmy się tego, żeby nie chcieć wszystkiego na już, na teraz i żeby cieszyć się też tym procesem, a nie tylko samym efektem, jaki ten proces ma nam przynieść. Mam nadzieję, że moją odpowiedzią na to pytanie dałam Ci trochę do myślenia i że w jakiś sposób wniosło to wartość do Twojego życia i wyczerpałam ten temat. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to śmiało dawaj znać, pisz w komentarzu. No a na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci ślicznie za wysłuchanie tego odcinka. No i co? Słyszymy się w kolejnym. Do usłyszenia. Cześć!